Czołem moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz, a przed wami kolejne Daily Newsy, tym razem przygotowane na osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam do oglądania. Jedna z niemieckich stron dotarła do nowych informacji i nowego gameplay trailera z The Ragnarok, świetnie zapowiadającego się M M O R P G, który zrobił na nas kilka tygodni temu jakieś wrażenie. Zacznijmy od filmiku, ten trwa niestety zaledwie trzydzieści sekund, ale można zobaczyć na nim kilka scenek in-game. Natomiast przechodząc do informacji, całość jest rozwijana od czterech lat, jeszcze raz potwierdzono crossplay pomiędzy P C a wersją mobilną, wspinanie nie będzie jedyną atrakcją, wspomniano także o szybowaniu, pływaniu, nurkowaniu i innych aktywnościach. Inspiracją dla systemu walk net ease był God of War, dynamiczny system pogody jest z pewnością dostępny, ekran ładowania ograniczono do minimum, będą mapy z otwartym P V P, a po naszej śmierci nie stracimy przedmiotów. Wspomina się również o interaktywnym środowisku, relacjach z N P C, których będziemy mogli przykładowo nawet poprosić o pomoc w walce z bossem, nie zabraknie możliwości oswajania stworzeń, a poza tym będą także różne drogi do zdobywania levelów. Brzmi to całkiem nieźle, ale póki co nie popadajmy w optymizm. Pamiętajmy, że to gra cross-platformowa łącząca w sobie P C i mobile. Wystartował Steam Game Festival, a wraz z nim możliwość darmowego wypróbowania kilkudziesięciu, ba, nawet kilkuset różnych gier. Na liście znajdziecie między innymi Wild Terra dwa Wildlands, czyli kontynuację hardkorowego sandboxowego M M O R P G z dwa tysiące siedemnastego roku, tylko że z lepszą grafiką, dodanym contentem, no i trochę innym światem, bo mamy więcej fantasy, mniej średniowiecza. Darmowe granie obowiązuje do dwudziestego drugiego czerwca do godziny dziewiętnastej. Wystarczy wejść w odpowiednią zakładkę w dziale R P G, odnaleźć naszego rodzynka, a na końcu kliknąć zainstaluj demo. Produkcja Wild Terra dwa nie została jeszcze ukończona, więc to, co zobaczycie, będzie pre-alfą. Publiczna premiera jest planowana dopiero na końcówkę dwa tysiące dwudziestego roku. Corepunk z pewnością nie będzie kolejnym M M O R P G-iem, który nie ma nic do zaoferowania podczas endgame'u. Wręcz odwrotnie, większość kontentu, jak zapowiadały twórcy, będzie dostępna dopiero po wbiciu maksymalnego poziomu doświadczenia. Wygląda więc na to, że ludzie z Artificial Core rozumieją specyfikę gatunku M M O R P G. To właśnie endgame decyduje w głównej mierze o sukcesie lub też porażce danej produkcji. W M M O R P G-ach musimy mieć powód, żeby dzień w dzień logować się do gry, no i grać. Jeżeli więc to prawda i rzeczywiście sześćdziesiąt procent całej gry to endgame, to Corepunk będzie przyciągać nas na długie godziny, a co za tym idzie, całość przyczyni się do sukcesu. Już wcześniej Black Desert był popularny, ale teraz będzie pewnie jeszcze popularniejszy. Serwery sezonowe to coś, na co czekało dużo graczy. Z Pre-Creation Eventu skorzystała rekordowa liczba osób, ponad dwieście tysięcy, a to przecież tylko część zainteresowanych. Sezonowe serwery to nowy typ światów w B D O, który pozwala na szybsze ekspienie, no i jeszcze łatwiejsze zdobywanie potężnych przedmiotów. Cechy takiego serwera to sto procent więcej combat expa, dwadzieścia procent więcej skill expa, sezon pass z dodatkowymi przedmiotami za zdobywanie poziomów, specjalne nagrody dostępne wyłącznie dla sezonowych postaci, czterdzieści dni daily questów, no i dostęp do specjalnego wyposażenia. To tylko niektóre z benefitów, jakie oferują serwery sezonowe w Black Desert. Co jednak najważniejsze, po zakończeniu sezonu Będziemy mogli przenieść swoją postać na normalny, regularny świat i tam kontynuować przygodę z tym M M O R P G-iem, nie tracąc przy tym zdobytego levela, no i przedmiotów. Jeżeli wydawało wam się, że postać na tysiąc pięćset siedemdziesiątym levelu jest nieśmiertelna, to jesteście w dużym błędzie. Można mieć najlepsze przedmioty, ogromną ilość życia i bardzo wysokiego skilla, ale wystarczy dosłownie chwila nieuwagi, aby skończyć na ziemi. Boleśnie przekonał się o tym Bobeek, najlepszy Polak i najlepszy gracz Tibii. Jego wykokszony Elder Druid wczoraj zaliczył zgona, stając się oficjalnie awatarem z najwyższym levelem, jaki kiedykolwiek umarł w Tibii. Miało to oczywiście swoje przykre konsekwencje, jako że Bobeek miał najwyższy level w grze, tym samym stracił największą ilość expa spośród wszystkich postaci. Jego błąd kosztował go sto siedemdziesiąt trzy miliony doświadczenia, co jest odpowiednikiem ilości expa, jaką trzeba zdobyć od pierwszego do dwieście dwudziestego poziomu. Bobeek stracił prawie dwa levele, co w jego przypadku przekłada się na kilkadziesiąt godzin żmudnego grindowania. Strach pomyśleć, co będzie się działo po Summer Update, kiedy do Tibii wejdą najtrudniejsze lokacje i najtrudniejsze potwory, które podobno mają sprawić problem nawet postaciom z ponad tysięcznym poziomem. Właśnie takim jest Bobeek. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!